Hola amigos, jestem Miguel Bravo. Dzisiaj jestem u siebie, w Hiszpanii. Mamy świetny sezon na mango, pyszne, dojrzewające, narodowe, nieimportowane. Mango w Hiszpanii są hodowane na południu, Andaluzji i Kanarias przede wszystkim. O dziwo sezon na mango się zacina w drugiej połowie września do końca grudnia, a najlepsze możemy znaleźć na początku listopada, właśnie w momencie, kiedy nagrywam. Mango zbierane w sierpniu czy początek września zapewne będą niedojrzałe i bez smaku, a poza tym najdroższe. Także warto zjeść sezonowo, kieszeń i portfel będą wdzięczne na pewno. I postanowiłem, że zrobię sobie dzisiaj inną wersję tiramisu, bardziej orzeźwiająca, tak jak widzicie. Jeśli jesteście ciekawi, jak je zrobić, naprawdę bardzo prosto, kilkoma składnikami bez piekarnika, zapraszam do obejrzenia. Vamos! Potrzebne składniki to jajka, mascarpone, cukier, mango, biszkopty i rum. Zaczynamy od przygotowania mango. Na początek obkroimy ładne połówki, starając się zbliżać się do ogromnej pestki. Zarezerwujemy połówki na plastry, a resztę owocu obkrajamy, starając się zostawić jak najmniej miąższu. Wszystko będziemy wykorzystać. Możemy obrać go nożem albo obieraczka, ale ja wolę używać ten patent ze szklanką. Fajne, co? Zero odpadów i owoc pięknie obrany. Połówki pokroimy w plastry, około dwa milimetry grubości, aby je przekładać między warstwami na górze. Aby łatwiej osiągnąć motyw dekoracyjny, zostawiając je w tej samej kolejności. Pokrojone kawałki wrzucamy do pojemnika od blendera. Dodajemy rumu i miksujemy dokładnie, aż osiągniemy konsystencję gęstego musu z mango. Zarezerwujemy połowę musu z mango i rumu i resztę rozcieńczamy wodą. Możemy zastąpić wodą sokiem owocowym. Mieszamy i zostawimy do namoczenia biszkoptów. Después, czyli potem, zrobimy krem z mascarpone na żółtkach i białkach, nie na śmietance. Najpierw oddzielimy żółtka od białek.
Do żółtka dodajemy cukier i za pomocą miksera ubijamy, aż zaczyna się rozjaśnić kolor. Dodajemy trochę rumu, co powoduje, że nieprzyjemny zapach jajek znika z naszego deseru. I ubijamy jeszcze przez jeden dwa minuty. Dodajemy serek mascarpone i mikserem, ale na wolnych obrotach, wymieszamy wszystko do jednolitej masy. Nie za szybko, albo może się zważyć. Teraz, aby nasz tiramisu osiągnął puszystości chmurki, ubijamy białek na sztywną pianę. Jak sprawdzić, że białka są dobrze ubite? Bo nie wypadają. Zintegrujemy białka stopniowo z masą serową powolutku, określonymi ruchami, aby złapać jak najwięcej powietrza. Takiej jedwabnej konsystencji szukamy. Niam. I koniec przygotowania. Teraz tylko przełożymy ciasto i schłodzimy trzy cztery godziny w lodówce, aż będziemy serwować. Wylejemy ponczu z mango do miski i namaczając delikatnie biszkopty, przekładamy po całym dnie foremki. Dodajemy trochę kremu z mascarpone i rozłożymy równo, aż przykryjemy biszkopty. Układamy kilka plasterek mango i dodajemy trochę musu z mango i rumem. Powtórzymy kroki, tworząc dwuwarstwowy tiramisu. Ale teraz owoce na górze poukładamy w estetyczny wzór. I wykończymy odrobiną musu z mango, aby łączyć całość. No i po kilku godzin stężenia tak wyszedł, chyba czas spróbować. Mmm, mm, puszyste, owocowe, orzeźwiające, bo trochę część tych mango były zielone, część trochę bardziej dojrzałe, więc kwasowość i słodycz się mm, piękne. Mm, zbalansował. Spróbujecie robić w domu, nie bójcie się, takie naprawdę jest, widzieliście prosto. I posłuchajcie mojego szwagierka.
Subskrybuj i dawaj.